Cześć ponownie. No dobra. Cóż, i mamy swoją politykę królewskich mariaży, to możemy ją troszkę pokontynuować. Dobra, poczekamy, aż się uzbiera nam 5 dyplomatów. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, dziwne. Przed chwilą było, że Jagiellon, teraz, że von Habsburg. Ciekawe, co będzie za miesiąc. Von Habsburg. Dobra. No, spory o sukcesję zdecydowanie mnie interesują. Badenia... O, Chorwacja ma spór o sukcesję. No tak, bo oni nie mieli. I z Rosjanami. No mogę, ja ich nie będę atakował. No i oczywiście prestiż rośnie. Jeszcze troszkę i będziemy mogli sobie... A, dobra, autosaving. Sycylia i Badenia. To jest... Nie, to jest Badenia. Dobra. Bardzo prawdopodobne. Sycylia. No, oni mi kiedyś chyba odrzucili, coś kojarzę. Ale nie tym razem. A, dobra. Zwiększenie stabilności państwa. To teraz. Von Habsburg. Jagiellon. Szlachcic z rodu Jagiellon. Sycylia. Darko. Dobra. Myślę, że te królewskie mariaże mi nie zaszkodzą. Co my tutaj mamy? Możemy sobie za... Ojejku. Nie wiem, czemu mi się zaznacza to. Możemy sobie... A nie, już mamy chyba promowanie. Teraz możemy rozszerzyć biurokrację, ale to nam się absolutnie nie opłaca. No ale...
Epos narodowy to też jest za 13 dukatów mamy 10 tradycji. Zdecydowanie ciekawszy będzie obraz na zlecenie. Zobaczymy i może za jakiś czas dopracujemy się jakiegoś konkretnego. Jak będziemy mieli plus 3... O, już mamy plus 3 stabilności. No tak, to po co ja trzymam tego gościa od stabilności? No ale z drugiej strony, no 20% to mi wystarczy na trzeciogwiazdkowego. To bieda jest. Tu trzeba coś poprawić. Dobra, zobaczmy, kogo tam jeszcze można usukcesić. Dania i Munster. Munster. To jest Munster. Nie. Tak. Spór o sukcesję ma arcybiskupstwo? Nie. A, może ten Munster. Tak. Prawdopodobne. Kiedyś mi Konar tu mówił. Ale dobra, zobaczymy, co to będzie. I Dania. Dobra, tam już nie będziemy się nigdy plątać. Znowu coś mi muzyka się przycina, nie wiem czemu. Munster już nas nie interesuje. No, czas szybko leci. Właściwie to mamy już... Aha, bardzo malutką tą... Właściwie mamy bardzo malutką... Bardzo malutkie wyczerpanie wojną. I teraz zastanawiam się, czy poczekać jeszcze cierpliwie ten rok. <laughs> No chyba tak zrobimy. Bo cóż my tu mamy? Z Maroko 31 października. Nie, tak. I ze Złotą Ordą 30 września. Dobra, możemy znowu poprodukować mariaże. Tym razem przejdziemy w dyplomatyczną. Nie wiem, czy już w sumie teraz tylko rok, więc mogę nie szaleć z tą strefą wpływów. Ona już i tak jest wpyte. 6 punktów. Austria. No zaraz, może najpierw to. Munster nie. Austria to akurat tak niekoniecznie mi pasuje, bo ze mną graniczy.
Jest tutaj Lotaryngia, może akurat, o, zobaczymy, czy rozszerz wpływy nie, ale tak może być. O, Hesja, dlaczego nie? Teraz zobaczmy tutaj. <clears throat> Westfalia, Geltria. Tak. Holandia to nie. No, z Burgundią też możemy, dlaczego by nie. I co tu jeszcze może chcieć? Mediolan, całkiem silne państwo. No i dobra, zobaczmy. Oczywiście mamy wszystkie te mariaże. Prestiż rośnie. No to ciągniemy dalej. Kontrwywiad państwowy na 10 lat. No właściwie to mogę sobie pozwolić na ten minus 1 punkt stabilności. A ciort tam. Kto chce stabilność? Muntenia. A, znaczy Mariusz. No to zaraz za miesiąc z nimi. Oczywiście ja to muszę zrobić, ponieważ teraz w ogóle zastanawiam się, czy... Nie, mamy silny sojusz. Chociaż z Muntenią to jest tak. Ciekawe, czy rozszerz wpływy u nich by działało. Bo o ile rozszerzanie wpływów wcale mnie nie interesuje, to interesuje mnie to, że to jest biedny, biedny kraj. Czyli może chcieliby zostać moim wasalem. I to akurat by mnie interesowało. I to zresztą by mi się opłacało. Mam w sumie sporo kasy, więc mogę troszkę poinwestować w wasali. Jak już nie będę miał komu, z kim się na mariażu dogadywać.
No, trochę bym tutaj wtedy sobie igrał z Turkami, no, ale podejrzewam, że zanim dojdzie do rzeczywistego konfliktu, tak, bo to już są ich popierdziółki możliwe. A na przykład Miśnia, sojusz ma mało prawdopodobne. Lipsk, możliwe. Mało prawdopodobne. O, i możemy rozszerzyć wpływy. Zastanawiam się, czy z tej opcji korzystać, bo trochę to już mnie teraz kosztuje, ale może nie, bo i morale mi się na razie przydadzą. Na razie mam w co inwestować. Dobra, może jak, chociaż tutaj w sumie co miesiąc mam, prawie że co miesiąc mam. Jak będę miał już ich kilku, może to się nad tym zastanowię. Tak, oczywiście nie puściłem czasu. Więc ciekaw jestem, ile ja już to nagrywam. Dobra, mamy trzech dyplomatów. No mocno mnie zastanawia ta Muntenia. Kilka razy. Zastanowię się nad tym. Chyba w następnym odcinku po prostu, bo podejrzewam, że już tutaj ględzę z 11 minut. Także